Cześć, z tej strony ponownie Daniel z redakcji PC World. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kolejny materiał wideo. Tym razem zajmiemy się porównaniem dwóch smartfonów Samsunga. Będziemy bardziej porównywać to, czy warto wymienić dwuletniego już Galaxy S8 na model Galaxy S10e, jeżeli ktoś kupił S8 krótko po premierze, to właśnie kończy mu się 24-miesięczny kontrakt z operatorem i prawdopodobnie będzie zastanawiał się nad wyborem kolejnego urządzenia. No i tutaj naturalnym wyborem byłby właśnie Samsung Galaxy S10e, który posiada wiele cech wspólnych z modelem Galaxy S8 i dzisiaj przyjrzymy się temu, czy warto wymienić S8 na S10. Jeżeli tak, to dlaczego? I już na wstępie mogę podpowiedzieć, że zdecydowanie warto rozważyć taką zamianę, ponieważ Galaxy S10e jest z jednej strony bardzo podobny do Galaxy S8, a z drugiej strony posiada też wiele fajnych nowości i funkcjonalności, które z pewnością przypadną do gustu posiadaczom Galaxy S8. Przechodząc do samego wyglądu i designu, od razu widać, że mamy do czynienia z urządzeniami od Samsunga. Oba telefony wykonane są z szkła Gorilla Glass z przodu i z tyłu, a ramka wykonana jest z aluminium. To, co odróżnia Galaxy S8 od Galaxy S10, to front urządzenia. W przypadku Galaxy S8 mamy ekran, który okalany jest małymi, bo małymi, ale ramkami na górze i na dole. W przypadku Galaxy S8 na górze mamy tutaj skaner tęczówki oka oraz przednią kamerkę. W przypadku Galaxy S8 nie posiadamy tego garba bądź wycięcia w ekranie. Mamy tylko kamerę, która budowana jest w ekran. W prawym górnym rogu ją znajdziemy. Poza tym urządzenia posiadają ekran o przekątnej 5,8 cala, więc powinny być bardzo podobne, jeżeli chodzi o wymiary. I tak się zgadza. Galaxy S10e tutaj będzie mniejszy, ponieważ nie posiada tych ramek, które okalają ekran, dzięki czemu jest to jeszcze bardziej kompaktowe urządzenie. Jest też o około 5 gram lżejszy. Według specyfikacji technicznej Galaxy S8 waży 155 gram, a Galaxy S10e waży 150 gram. Przechodząc już tutaj do specyfikacji technicznej, oba urządzenia są w pełni wodoodporne, jest to potwierdzone normą IP68. W przypadku Samsunga Galaxy S8 mamy do czynienia z procesorem Exynos 8895, bądź w Stanach był to Snapdragon 835. Do dyspozycji mamy tutaj 4 GB RAMu DDR4X, a także 64 GB wbudowanej pamięci masowej, którą możemy sobie rozbudować za pomocą kart microSD. W przypadku Galaxy S10e mamy procesor Exynos 9820. Jest to pierwszy procesor Samsunga wykonany w 8-nanometrowym procesie technologicznym, co pozytywnie wpływa na zużycie energii i na żywotność baterii. Do dyspozycji mamy tutaj 6 GB pamięci operacyjnej RAM, jest to 2 GB więcej niż w S8 i o 2 GB mniej niż w większych modelach Galaxy S10, a także 128 GB wbudowanej pamięci masowej, którą możemy rozbudować za pomocą kart microSD. Co ważne, S10e w porównaniu do S8 wspiera funkcję Dual SIM.
I oba te urządzenia posiadają dosyć charakterystycznie ulokowane czytniki linii papilarnych. W S8 tutaj on znajduje się koło aparatu i to było, wielu użytkowników narzekało na to rozmieszczenie, często dotykało tutaj aparat bądź lampę błyskową zamiast tego czytnika. To zostało poprawione w Galaxy S9. Galaxy S10e z kolei ma czytnik linii papilarnych umieszczony tutaj na boku. Zintegrowany są z przyciskiem zasilania. Warto też powiedzieć, że w przeciwieństwie do Galaxy S8 S10e nie posiada funkcji 3D Touch, że aby wywołać przycisk domowy. W Galaxy S8 mogliśmy, nawet jak telefon leżał, mocniej nacisnąć na dolną część ekranu i ekran się budził. W Galaxy S10 niestety tej funkcjonalności nie ma i nie ma jej w żadnej z modeli, nawet w Galaxy S10 Plus. To chyba w sumie jedyny brak, którego nie znajdziemy w Galaxy S10 i na co posiadacze Galaxy S8 mogą narzekać po przesiadce na nowszy model. Drugim takim elementem mógłby być ekran, ponieważ specyfikacja techniczna pokazuje, że mamy mało, że płaski ekran, to jeszcze niższą rozdzielczość, ale należy nadmienić, że jest to Dynamic AMOLED, który jest ciutko lepszy od Super AMOLEDa. A po drugie musimy wiedzieć o tym, że Galaxy S8 domyślnie też używa rozdzielczości Full HD+, tak samo jak Galaxy S10e i ta rozdzielczość WQHD, którą obsługuje, musi być ręcznie ustawiona w ustawieniach telefonu i różnica jest niewidoczna nawet w aplikacjach, które odtwarzają wideo, takie jak Netflix. W obu telefonach mamy wsparcie dla HDR, tutaj w przypadku S10e mamy też HDR10 plus. Oba telefony wspierają Always on Display i oba telefony niestety posiadają dosyć małą baterię. Galaxy S8 posiada ogniwo o pojemności 3000 mAh, Galaxy S10e jest to 3100 mAh. I w obu przypadkach czasy pracy na baterii nie są zbytnio zadowalające. Te telefony wytrzymają jeden dzień w miarę intensywnego użytkowania, ale musimy liczyć się z tym, że jeżeli bardzo intensywnie korzystasz z telefonu, przeglądasz media społecznościowe, grasz w gry bądź przeglądasz internet przy użyciu LTE, to być może zabraknie Ci energii w ciągu dnia i będziesz musiał doładowywać urządzenie. Dlatego też polecamy zadobyć się w powerbank. Galaxy S10e nie posiada też wygiętego ekranu, co osobiście uznajemy za zaletę, ponieważ w Galaxy S8 światło rozprasza się tutaj na tych zagięciach i przeszkadza to znacznie w lato, gdy użytkujemy telefon w pełnym słońcu. Przechodząc już do podsumowania, żeby nie przedłużać, uważamy, że Galaxy S10e jest świetnym zamiennikiem Samsunga Galaxy S8, ponieważ oferuje wszystkie rzeczy, które znamy z S8 i które lubimy, czyli komplet zestawów łączności, wodoodporność IP68, Bluetooth 5.0, USB typu C w standardzie 3.0, które znacząco przyspiesza przesyłanie plików. Doceniamy też fizyczne złącze jack oraz świetną jakość wykonania. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, oba urządzenia, tutaj Galaxy S10 od początku, Galaxy S8 po aktualizacji posiadają Androida 9.0 z nakładką One UI, więc użytkownicy starszego modelu bez problemu odnajdą się z Galaxy S10e. Bardzo doceniamy to, że jest Galaxy S10e pomimo takiego samego ekranu, takiej samej wielkości ekranu jest jeszcze mniejszy, co jest dużą zaletą.
No i doceniamy też, o tym nie wspomnieliśmy wcześniej, możliwości aparatów, które znacznie się polepszyły. Tutaj mamy teraz obiektyw ultraszerokokątny, a także tryb nocny i jakość zdjęć jest na pewno dużo lepsza niż w przypadku dwuletniego już bądź co bądź Galaxy S8. No i trudno nie wspomnieć też o wsparciu. Jeżeli chodzi o wsparcie, Samsung bardzo dobrze aktualizuje swoje flagowce na obu urządzeniach, mimo że Galaxy S8 posiada już ponad 2 lata, był zaprezentowany w kwietniu 2017 roku, to kilka dni temu dostał aktualizację poprawki zabezpieczeń są z 1 maja 2019 roku. Podobnie jest w Galaxy S10e. No i warto nadmienić, że nagrywamy to wideo 12 czerwca, więc to są aktualne poprawki. I dla porównania na przykład dużo nowsze Oppo Reno, które kosztuje 2199 zł i które też teraz testujemy, posiada poprawki zabezpieczeń z 5 marca. Więc widać tutaj, że Samsung się przykłada do tego i nawet jeżeli chodzi o starsze flagowce, to wsparcie aktualizacji jest bardzo dobre. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o porównanie S10e. Jeżeli interesuje Was recenzja, wideo recenzja Galaxy S10e, to w opisie znajdziecie link. Jeżeli zastanawiacie się nad większym modelem Galaxy S10, to też znajdziecie zarówno jego unboxing, jak i jego recenzję gdzieś w linkach bądź tu na ekranie. To by było na tyle z mojej strony. Zachęcam do pozostawienia lajków, subskrybowania, a także odwiedzania naszego portalu pcworld.pl, gdzie znajdziecie wiele ciekawych informacji odnośnie nowych technologii. Cześć!